Cześć, z tej strony Daniel z kanału DANIELfarm24. Jeżeli to, co nagrywam, Ciebie bardzo interesuje, a chciałbyś więcej jakichś zdjęć oraz filmów, zapraszam na mojego TikToka @gr_daniel_koltun oraz Instagrama pod nazwą tą samą co na YouTube, czyli DANIELfarm24. Zapraszam. Dobrze, moi drodzy, dzisiaj taki dzień, myślę, zabiorę GoPro, a co tam na łąkę, nie? Bo teoretycznie jak zwykle ja nieprzygotowany do takich rzeczy, ale myślę, wezmę, wyciągnę z ciągnika Zetora GoPro, może coś nagram na łąkach z przewracania trutniem, bo zazwyczaj teraz powiem wam, biorę jego do takich spraw. Jest dobry, zwinny, letki, mały traktorek. Do takiego sprzętu jest sztosik oraz do takich pomocnych rzeczy, nawet do po prostu z ogrodu zwozić jakieś warzywa, jakieś takie drobne prace. No cabrio, tak jakby nie było. Dzisiaj powiem wam, jeszcze zabrałem się na szybko, bo tak, ogólnie tam miałem problem z tym sprzęgłem ogólnie w tym traktorze, bo nie miałem drugiego stopnia wcale. Gdzieś ta dźwignia, jakby to powiedzieć, sprzęgła wpadała, dosyć duży miała ruch, wciskała pierwszy stopień i nic poza tym się nie działo. Ja postanowiłem na szybko to zobaczyć, o co tam biega, bo wiadomo, nie teraz czas jest jaki jest, ale no myślę, no trzeba zrobić to, bo nie będę się szarpał z po prostu womem, włączaniem tak na chama, jak to się, jakby to powiedzieć, nie? Więc odkręciłem dekiel i tam zapomniałem, jak to 255 było, czy 235, czy może na tej samej zasadzie to jest skonstruowane. Mianowicie trzeba było mi przybliżyć łapki do łożyska oporowego sprzęgła. Zrobiłem to, tam luz jakiś tam określony, powiedzmy na oko, bo tam też nie miałem za wiele miejsca. Ale no, dałem jakiś tam luz, ale też nie za duży, bo wiadomo, tak żeby nie zapierały dźwigienki tego w łapkę, znaczy nie zapierały no, łapki w łożysko, ale i też i stanowiło po prostu tak jakąś tam minimalną szczelinę do rozłączania. I tak, wciskamy pierwszy stopień, idzie tak z pewnym obciążeniem, dociera do punktu takiego drugiego i drugi raz, jak wciskamy głębiej te dźwignie sprzęgła, rozłącza nam drugi stopień. Jest to realizowane poprzez wyciśnięcie, poprzez zaparcie pierwszego stopnia śrubkami, właściwie całym koszem o śrubki drugiego stopnia i wtedy odbywa się rozłączanie właśnie drugiego stopnia. Trzeba było to dobrze zrobić, powiem wam też, i musi być szczelina pomiędzy tymi trzema śrubkami od drugiego stopnia.
Powiem wam tak z dupy trochę, bo nawet nie zaglądałem do instrukcji, ale wyszło to dobrze, powiem wam nawet. Bo wziąłem o grubość blaszki chyba 3 mm, coś takiego 3-3,5 mm na pewno tam było, chyba trójka dokładnie będzie, nie? Wziąłem i to tak wyszło dosyć dobrze i chyba tak zostawię, na drugi raz będę tak samo robił praktycznie, jak będę rozbierał, bo tam trzeba, wiadomo, dopracować te sprzęgło. Dobra, jedziemy trutniem na następną łąkę. Dobra, klimacik roku 59. Wejdę dwójko? Wyjdę elegancko. Powiem wam, jak na tamte lata, nie wiem, czy mnie słychać w ogóle totalnie, ale dobra. Jak na tamte lata, to traktor całkiem przyjemny po prostu. Dobrze się tym pracuje. No myślę, kurde, taka swego rodzaju przyjemna maszyna. Trudno mi się odnieść do konkurencji z tego segmentu mocy. A to wiadomo, zaraz te Fergusony po tych były, no. 20 TE, 20, chyba tam było kilka modeli w zależności od silnika. TA, TE, ale ogólnie te szare Fergusony 20. Później był lifting chyba. Jakaś wersja deluxe chyba prawdopodobnie. I już później pod koniec produkcji były maski malowane na kolor czerwony. Później były 25 Fergusony. No i 35. Tutaj jak ktoś mi mówił, że w komentarzu było, ja później gdzieś tam nagrywałem i wspomniałem, że to nie jest silnik Perkinsa. To całkiem jest inna konstrukcja. I jak ktoś jest posiadaczem Masseya Fergusona, no albo i nie, i myśli, że to jest silnik Perkinsa, no to to nie jest silnik Perkinsa. Ja nie znalazłem ogólnie metki niczego. Jest to model silnika Standard 23C. No w tamtych latach to miał swoje zastosowanie dosyć powszechne. Na pewno to nie jest silnik z tego ciągnika. To była prawdopodobnie benzyna i wiele na to wskazuje, że to była benzyna.
Powiem wam, mam zagwozdkę, bo myślałem, że one były w Anglii produkowane, ale ostatnio trafiłem na traktor. Co prawda trochę dziwne, bo teoretycznie do 57 roku tylko i wyłącznie były produkowane w Stanach Zjednoczonych te traktorki, a później jakby do Anglii przynieśli fabrykę. Tutaj nie wiem, to jest takie moje gdybanie. A z tego względu, że widziałem na OLX Fergusona takiego z metką, potem nie ma metki niestety, ale mam dowód do niego. Tylko że dowód za wiele chyba mi nie powie, gdzie był traktor wyprodukowany. Muszę zerknąć. Ale ogólnie to był traktor z 57 roku i we Francji. Co prawda trochę inaczej ludzie mówią właśnie z tym, bo prawdopodobnie tutaj były produkowane te traktory właśnie do 57 w Stanach Zjednoczonych. Więc takie trochę sprzeczne informacje. Na pewno powiem wam, co chodzi o malowanie samego silnika, on był w kolorze miedzianym. Ten kolor świadczy o tym, że to był silnik z ciągnika na rynek po prostu USA. Ciągnik gdzieś na pewno był w Europie wyprodukowany, ale silnik miał zmieniony właśnie. Silnik na pewno jest z roku 50, gdzieś 7, nawet może i wcześniej.
Dobra, kolejna łoneczka. Zaraz wam pokażę, że ten drugi stopień jak działa. Ja sobie tutaj tak wynajdę, wykminię środek, to byłoby to. Widzicie? To jest ruch do pierwszego stopnia. Ja nic nie zrobię, dopiero po wciśnięciu głębszym. Tylko że tryby się zatrzymały, jak się zatrzymały. O, teraz. Pyk. Nie kręci się nic. Opuszczamy maszynę. Dajemy dwójeczkę. I lecimy z tematem. Dobra, 11:16.
Dobra, moi drodzy, przewrócone. Skoczę sobie na pastwisko. Podepnę krowy. Ja może założę GoPro na głowę i powiem wam co jeszcze ciekawego. Pokażę nawet chyba. Dobra, młotka zakładam gdzieś tutaj. Patrzę, żeby szerszonów nie było. Wiecie, to różnie z tymi drzewami jest. Dobra. Bo już mi czeka robienie obiadowego obrządku. Już się będę odżywać ryczeniem. Niektórzy mogą się zastanawiać, jak ja części pozyskuję. To, co się da załatwić do polskich sprzętów, to mówię. Tutaj wykonuję telefon do tata lub w domu, gdzie ustalamy. No chyba, że coś na gwałt mi trzeba, to po prostu się ustala telefonicznie, co chodzi o części. A jeżeli mam czas pogrzebać, powiem wam, nawet przed chwilą załatwiałem ten sam sposób części. Tutaj co chodzi o Masseya Fergusona. Jak widzicie, jesteśmy na segmencie tylnego podnośnika. I tak, mamy wykaz części, mamy tutaj, no znaczy to wcześniej już od, no kategorie zaznaczone wszystkie 1, 2, 3, 4, tak. Mnie pozycja bodajże i która interesowała? Ósemka. Moi drodzy, ósemka. Ósemka to jest 3 sztuki. 1, 8, 4, 4, 4, 7, M1. To są uszczelniacze podnośnika. Tutaj wykaz z Bebko mam akurat. Właśnie w taki sposób sobie części namierzam, jak mi coś trzeba. I w taki sposób sobie te części ustalam, moi drodzy. Moje ja tego nie biorę z powietrza, nie biorę z kosmosu. Staram się właśnie ogarniać takie tematy jakoś tam na zaś. A to sobie po prostu powiem wam, musiałem już akurat zajrzeć do tego wykazu. Z tego względu, że jak przyjdą mi wykopki ziemniaka, dobrze by było. Oj, zaraz czegoś ty taka nienapasiona. Miećka, tobie się coś nie pomyliło? Tutaj masz być. Jakiś taki też charakter się zrobił podły. Wcześniej gdzieś taka nie była, teraz się zrobiła. Żryj, masz tutaj, to żryj. Zaraz wam dokończę. Przyjdą wykopki ziemniaka. On ma bardzo słaby podnośnik. Tyle co pompa uzupełnia stan oleju w komorze cylindra, to na tyle trzyma. Lekki sprzęt typu właśnie pasóweczka, jakieś coś tam delikatnego, to jeszcze sobie jako tako daje radę. Ale z opryskiwaczem powiem wam, jak tam nalałem tego termita, to już tak nie było kolorowo.
Pasowałoby mi po prostu gdzieś ten plecak przy deszczu ściągnąć i to wymienić. A dobrze jest mieć czasami, wiecie, na zaś, żeby nie kombinować, później zamawianie, traktor rozebrany, ja tam tego nie lubię. Także staram się unikać właśnie takich tematów związanych z rozebraniem maszyny. Wiecie, dobrze mieć części, te części co potrzeba, rozebrać, wyczyścić, jak nie wyjdą jakieś rzeczy nieoczekiwane oczywiście, złożyć, pierwsze założyć, złożyć i po temacie mamy tak naprawdę. I w takich układach jest to najlepiej. Ja też nie wiem, co ja zastanę, no ale no traktor młody nie jest, tam też jakoś nie widziałem po tych śrubach, żeby to było rozbierane. Na pewno jak są wyczochane, będzie znacznie lepiej, tak? Tutaj mówię, oleje pozmieniałem. No silnik jest w takim stanie dosyć agonalnym, no nie będę ukrywał, że ja zresztą i mówiłem wcześniej o tym silniku. Nie wiem, czy było dobrze mnie słychać na wcześniejszym wejściu podczas jazdy na łąkę. Ja mówiłem, że to nie jest silnik Perkinsa. Z Perkinsem to ma mało wspólnego, tyle co pompa występuje właśnie tutaj. Kawa, Lukasa, Luk powiedziałem, Luk to kurwa sprzęgła. Już źle powiedziałem, nie? Dwie podobne nazwy. Lukasa. Ale chyba najbardziej taka pierwszorzędna nazwa to jest Boguśka, kurde, twoja, blade. Oj, zara, czegoś taka nienapasiona. To pierwszorzędna nazwa pompy to tylko KAF jest, a to Perkins silnik to nie jest. Był montowany, owszem, ale w późniejszym, już pod koniec produkcji. Ten motor, powiem wam, występuje zresztą teraz, o, widzę nawet po wykazie. No tak trochę, on jest od bardzo dawna produkowany, ten silnik. Praktycznie jeszcze w tych szarych występuje. I teraz powiem wam, według wykazu, ja tak popatrzyłem na liczniki i obrotomierze, no to FFFE to jest diesel, według tego, co przynajmniej znalazłem w wykazie. Czyli teoretycznie silnik jest zmieniony, ale raczej też na diesla dalej zmieniony. Czyli to benzyna nie była, to był diesel, tego gdzieś przełożony wcześniej. To ewidentnie tam Widać, że silnik pochodzi z wersji takiej tej deluxe ciągnika. A może nie deluxe, tylko malowanie takie typowo właśnie na rynek USA, czyli szara macha i chodź grubaśna i miedziany kadłub ciągnika. Tutaj w cieniu będziesz ty na wycielenie już niedługo. Troszkę jeszcze czasu oczywiście jest, ale... Oj, zaraz, czegoś ty taka nienapasiona. Także taka ciekawostka. Ja wszystko myślałem, że to gdzieś jakiś swap był robiony z benzyny. No, taka moja pierwsza myśl była. No błędna. Chyba raczej. No tutaj tak jak mówię, po tym wykazie to wszystko wskazuje mi według obrotomierza. Zresztą pokazuje, że model FE to jest diesel standard 23C, a zwykła 35 bez oznaczenia dodatkowego tego FE to jest benzyna, petrol. Tak jest w wykazie. Rozbierzemy silnik, będziemy mieli pewność. Tutaj trochę też zawala niskie ciśnienie oleju tam. No podejrzewam też i pompa olejowa. On z początku ma fajne ciśnienie, a później sukcesywnie spada mu według rozgrzania. To nie jest tak, że od razu ma niskie ciśnienie, bo jak go się zapala, to daje praktycznie, że zegar zamyka, czyli jest ok. Ale też może być i pompa tutaj słaba, olej był wymieniony. On się dalej zrobił jak smoła przez to nieszczelność ogólnie kompresji. Głowica, powiem wam, niezła jest, bardzo ładna wręcz. Tam tylko z tymi zaworami będzie trzeba zrobić ład. Jak rozbiorę, to już będzie rozebrany, tak? No i będzie.